Hej czołem. Padły pytania na temat uderzenia w oczy, także rozwiejemy pewne wątpliwości. Jakie jest moje zdanie na temat uderzeń w oczy? Według mnie to jest bezsensowne, bo sami sobie sprawdźcie. Po pierwsze, nie jest tak łatwo trafić w taki mały punkt, jeżeli chcecie uderzyć, a jeżeli gościa trzymacie, no to też on nie będzie stał tak jak ten manekin i dobra, weź, wydłub mi oczy, nie? Tak na pewno nie będzie, nie? Także będzie tą głową majtał tutaj i na pewno nie traficie, tylko gościa wkurzycie po prostu, nie? Lepsze są uderzenia inne, mocniejsze niż próba wydłubania oczu. Nawet gryzienie jest lepsze, jak w samoobronie, lepiej gościa ugryźć, podrapać, coś tam inne kwestie zrobić, niż próbować gościa wkurzyć, że wsadzacie mu palca w oko. To jest według mnie bez sensu, bo nawet sami sobie sprawdźcie. Każda próba włożenia palca w oko jest automatyczne zaciśnięcie oczu i sami sobie sprawdźcie, jak zaciśniecie oczy, spróbujcie sobie wsadzić palce do oczu. Nie jest to takie proste, zwłaszcza gdy jeszcze będziecie tutaj próbować tą głową gdzieś tam uciekać, nie? I się bronić. Także to według mnie odpada. Aczkolwiek jeżeli chodzi o uderzenia, to są takie uderzenia, między innymi w karate Kyokushin i innych stylach karate, że uderzenie z japońskiego Yoho Nukite, czyli uderzenie w ten sposób możecie sobie wyćwiczyć. Mistrzowie karate potrafią to zrobić i w ten sposób zadać uderzenie w oko. Ale to wymaga wielu, wielu lat treningu, także w samoobronie dla osób początkujących kompletnie nieskuteczne, bo sobie tylko palce rozwalicie, a ludzie, którzy ćwiczą kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt lat, potrafią tym uderzeniem rozwalić cegłę, deskę i tak dalej. Także na pewno jest to do wyćwiczenia, podobnie jak do wyćwiczenia jest uderzenie pięścią, dwoma pierwszymi kostkami. Jest to jak najbardziej do zrobienia. Tak samo do zrobienia jest uderzenie takie w krtań, to też jest do wyćwiczenia. Normalnie nikt tego nie zrobi, ale po iluś tam latach treningu, iluś tam latach pompek na hirakenie można to sobie wyćwiczyć. Uderzenie tu, pach, Nihon Nukite czy Yoho Nukite w jedno i drugie oko, to jest fajnie to wygląda, w teorii jest super, nie? Ale w praktyce, jeżeli tego nie wyćwiczyłeś, no to na pewno to nie wyjdzie, nie?
To wymaga wielu lat treningu, także w samoobronie jakieś tam ciosy w oczy są w mojej opinii bezsensowne. Nie próbujcie gościa wkurzyć. Lepiej złapcie za krtań i tutaj go duście. Będzie to na pewno bardziej skuteczne. Inne uderzenia już na pewno omawiałem na wcześniejszych filmach. Zerknijcie sobie, co można innego zrobić, jak można inaczej uderzyć, żeby to było skuteczne. Ale uderzenie w oczy, tak jak mówię, nie. Jeżeli macie inne zdanie, dajcie znać w komentarzu. Powiedzcie, co o tym myślicie. Czy może macie inne jakieś pomysły na ciosy w oko i skuteczne wersje. Ja nie mam takiej skutecznej wersji, żeby gdzieś tam komuś próbować coś w oko zrobić. Jeżeli film się podobał, dajcie łapę w górę, subskrybujcie, będziecie na bieżąco z innymi materiałami. Także dzięki, cześć i czołem.